Wszystkim. Chciałbym Wam zaprezentować produkt marki MJW, mianowicie jest to płyn do montażu opon w formie koncentratu, który należy rozcieńczyć najlepiej 1 do 1, czyli z 3 litrów koncentratu otrzymujemy 6 litrów gotowego produktu. Płyn nadaje się do montowania kół zarówno na tradycyjnych montażownicach z normalną stopką, jak i na lepszych montażownicach bezstołowych z systemem leverless. No to dobra, przystępujemy do montażu opony. Produkt po rozcieńczeniu jest na tyle wydajny, że jednym zanurzeniem pędzla jestem w stanie przesmarować zarówno felgę, jak i oponę. Przechodzimy teraz do demontażu. Tutaj też może nam się przydać ten płyn. Zamoczamy sobie pędzelek. Ma to też istotne znaczenie przy oponach niskoprofilowych, runflatach, gdzie poślizg przy demontażu jest tak samo istotny jak przy montażu. Wystarczy niewiele, by poprawiło nam to sposób demontażu opony. Przechodzimy do demontażu opony z użyciem tego płynu.